Dobrze, teraz kiedy już wszystko mamy zrobione i wiemy już, jakie IP ma nasz Octoprint, tak jak mówiłem, zanim wejdziemy na stronę dalszą konfiguracyjną, musimy zaktualizować zasoby systemowe. W związku z tym otwieramy program PuTTY, wpisujemy adres naszego Octoprinta. U mnie było 107. Klikamy Open. Jako login wpisujemy Pi, jako hasło Raspberry i wykonujemy komendę sudo apt-get update and sudo apt-get dist upgrade -y. System prosi nas o ponowne podanie administratora i aktualizuje nam się cały system. Jak widzicie, mamy 62 aplikacje do zupgrade'owania. Troszkę to trwa. Jak widzicie, już nam się skończyło. Możemy teraz wyjść z PuTTY i przejść na stronę Octoprinta.
Proszę, załadowała nam się strona. Na pierwszym ekranie klikamy Next. Nie zapisujemy, nie robimy kopii. Klikamy Next. W kolejnym oknie wymyślamy sobie użytkownika. Ja tu dla celu filmu nadam nazwę użytkownika użytkownik. Teraz wpisujemy hasło, hasło. Musimy ponowić to hasło, hasło i klikamy utwórz konto. Tutaj potwierdzamy. Klikamy Next. Teraz na ekranie pojawiło nam się zapytanie o uruchomienie anonimowych zapytań użycia. Służy to głównie do raportowania o aktywności systemu oraz jego działaniu. Nie musimy włączać tej funkcji, wybór należy do nas. Ja akurat włączę. Klikamy Next. Teraz system spyta nas o aktywowanie testowania łącza. Jest to opcja o tyle przydatna, że system na wypadek aktualizacji czy też innego działania wymagającego długotrwałego dostępu do internetu sprawdzi status połączenia z siecią. Moim zdaniem warto jest aktywować tę funkcję, ale decyzja też należy do Was. Oczywiście po wybraniu decyzji przez Was klikamy Next. Kolejny ekran proponuje nam dwie opcje. Jedną, abyśmy włączyli funkcję czarnej listy lub wyłączyli. Oczywiście decyzja też należy do Was. Oczywiście wtyczki mogą po części niepotrzebnie obciążać system. Decyzja, jak w poprzednich krokach, należy do Was. Ja wybiorę, aby Octoprint używał czarnych list. I klikamy Next. Na tym ekranie otworzyło nam się okno konfiguracyjne naszej drukarki, którą podłączyliśmy do Maliny za pomocą kabla z jednej strony USB, a z drugiej strony takim zakończeniem, jakim ma Wasza drukarka. Moja drukarka Ender 3 wersja 2 ma gniazdo mikro USB.
I takim kablem będę podłączał. Tutaj wpisujemy nazwę drukarki. Automatycznie końcówka wchodzi, że jest jako defaultowa. Tu możemy wpisać, ja sobie wpiszę. Po kliknięciu Print Bed and Build Volume zobaczymy pola konfiguracyjne służące do wprowadzenia parametrów naszej drukarki. Na samej górze jest kształt stołu roboczego. Jeśli nasza drukarka jest wyposażona w stół prostokątny, to zaznaczamy pierwszą opcję. Jeżeli ma kształt elipsy, zaznaczamy drugą opcję. Poniżej mamy pole Origin. Jest to określenie punktu zerowego naszej drukarki. Zazwyczaj jest to lewy dolny róg. Jeśli wasza drukarka też jako punkt początkowy ma lewy róg, to proszę wybierz lewy róg. Jeżeli miejsce zerowe, czyli home waszej drukarki jest to środek pola roboczego, wtedy wybierzcie jako center. Tutaj mamy do zaznaczenia, czy stół drukarki jest podgrzewany, czy nie. Kolejna opcja to jest, czy podgrzewana jest komora. U mnie nie ma, więc jej nie zaznaczam. Następnie kolejne pola mamy wielkość stołu roboczego. U mnie to jest 220 na 220 na 250. Jeżeli wybierzemy opcję Custom Bounding Box, to program pozwoli nam określić bezpieczny zakres pola roboczego. Jednak w 99% drukarek nie będzie to konieczne. Okno Access. Okno Access służy do zmiany parametrów prędkości. Jeśli nie jesteśmy zaawansowanymi użytkownikami, to nie warto zmieniać tych ustawień. Okno Hotend and Extruder służy do zmiany parametrów ekstrudera. O ile nasza drukarka posiada dyszę o rozmiarze 0,4 i jeden ekstruder, to nie musimy nic tutaj zmieniać. W innym przypadku możemy dokonać korekty. Klikamy Next. Widzicie, wszystko mamy już ustawione. Klikamy Finish. Teraz widzimy naszą drukarkę.
Wszystko mamy gotowe.